Woda to nie tylko żywioł, to siła, która wystawia na próbę twój charakter. Ratownik to ktoś, kto rozumie ludzi, wie, jak ważna jest empatia i współpraca. Czas przyspiesza, kiedy w grę wchodzi ludzkie życie.
Gdzie masz kolegę?
Halo, dzień dobry, ratownictwo.
Halo, dzień dobry. Wejście UM16 Mielno. Trzech ludzi było w wodzie, dwóch, jednego widzę przy ostrodze, jeden wyszedł, jeden został gdzieś w wodzie.
Dobra, szybko numer do pana, poproszę.
882.
Tak.
Praca w dyspozytorni wymaga dużej wyobraźni od dyspozytorów. Chodzi przede wszystkim o to, że trzeba sobie wyobrazić sytuację, w której się znalazła osoba poszkodowana, wyobrazić sobie otoczenie, punkty charakterystyczne, wypytać, gdzie się znajduje, co widzi, w jakim stanie psychicznym, medycznym się znajduje, bo to jest najważniejsze, najistotniejsze.
W Polsce od 2012 roku zostało przeegzaminowane około 30 psów ratowniczych wraz z przewodnikami z zakresu ratownictwa wodnego. Natomiast czynnie pracujących zespołów prawdopodobnie jest około 6. Nawet ratownicy nie wiedzą bardzo często, że takie zespoły istnieją. My musimy uczyć wtedy ratowników, jak mogą z nami pracować. Jeżeli my im pokażemy, że jesteśmy dla nich wsparciem, to wtedy jest wow, to naprawdę działa. Ja mówię tak, to działa, dlatego tu jestem, chcę ci to pokazać. Dzięki temu, że wykorzystujemy psy w ratownictwie, podnosimy świadomość oraz wzbogacamy kulturę tego wyjątkowego zawodu.
Rzucasz pierwszy? Puść, ty jesteś czerwony. Tak? Aż jedyneczka. Gratuluję.
Moja praca wiąże się z dbaniem o bezpieczeństwo i to bardzo mocno szeroko rozumiane. Mamy tą możliwość, że my jesteśmy już na miejscu zdarzenia tak naprawdę zawsze, czyli my mamy możliwość wyhamowania tego wszystkiego, czyli mocna prewencja, czyli to jest też kolejny element, czym ja się zajmuję, czyli jak nadzorujemy pracę ratowników, dążymy do tego, żeby oni zauważyli, żeby byli bliżej miejsca, w którym może dojść do tragedii, może dojść do wypadku. Ćwiczymy na najgorsze, spodziewamy się najlepszego. To jest nasze motto, do tego dążymy.
Średnio w Polsce tonie około 400 osób. Ta statystyka troszkę maleje, ale dalej mamy dużo pracy każdego sezonu. Interwencja to jest też to działanie, w którym zapobiegamy, w którym dotarliśmy na czas i udało się tą osobę z tej statystyki wyciągnąć. Będziemy podejmować osobę aktywnie tonącą poprzez wykorzystanie tak zwanej śruby odśrodkowej. Crewman, czyli ja, który będę na dziobie tej jednostki, chwytam poszkodowanego za lewą rękę. Następnie Miłosz jako sternik wykonuje zwrot, w którym staramy się wrzucić poszkodowanego na pokład i jak najszybciej dotrzeć do brzegu, gdzie będziemy mogli udzielić kwalifikowanej pierwszej pomocy. Na moje trzy. Raz, dwa, trzy. Kłanię głowę, udrożniam drogi. Dobrze. Oceniaj.
Miałem pierwszego psa, byłem na spacerze, na plaży, widziałem szkolenie prowadzone przez ratowniczkę. To nie było tak, że ja od razu chciałem pracować w ratownictwie z psami, bo ja nie wiedziałem, że coś takiego istnieje. Ja po prostu chciałem mieć psa, z którym będę mógł pływać, a ratownictwo wyszło tydzień później. Tak się zaczęła moja przygoda. Zdobywając kolejne poziomy, kolejne etapy szkolenia, zmieniając techniki szkoleniowe, doprowadziłem swojego pierwszego psa do poziomu ratowniczego oraz drugiego, z którym teraz pracuję. Mój pies Diver Junior zdał dwa egzaminy. Pierwszy określony rozporządzeniem z 2012 roku, a drugi jest to egzamin ILS K9. Oba są to egzaminy na poziomie profesjonalnym.
W tym roku minęło 40 lat moich w ratownictwie. Tworzyłam całą historię związaną z tym centrum, a dzięki temu, że jestem też ratownikiem, jestem w stanie dużo więcej udzielić informacji czy pomocy osobie poszkodowanej, zarówno wsparcia psychicznego, jak i pomocy medycznej. Przychodząc na dyżur, trudno powiedzieć, że to dzień pracy, służba, tak? Przychodzę na dyżur, sprawdzam sprzęt, sprawdzam radia, które mam w gotowości. Szykuję swój sprzęt osobisty, czyli ubrania na 4 pory roku. Akcje niektóre trwają krócej, ale niektóre potrafią trwać 4 czy 5 godzin i nie ma znaczenia wtedy, czy płynę łódką odkrytą, czy łódką z kabiną. Muszę być gotowa na każde warunki.
Dałeś im jakieś tam info na wyjście, bo dzisiaj pogoda ma być, także będzie kocioł.
No powiedziałem, że to już siadło, że biała flaga.
Tak?
Tyle, że powiedziałem, że trochę wieje z południa dzisiaj. Więc po prostu powiedziałem, żeby uważali, bo mogą dmuchańce, mogą może wyciągać. No i pewnie tą tubę damy dzisiaj na szóstkę, nie? Żeby oni tam...
No, taką prewencję, żeby zrobili konkretną dzisiaj.
Żeby mocna prewencja, bo to pewnie po tej... Przed godziną 10 już musimy sprawdzić sobie te dane pogodowe, upewnić się, jaka będzie dzisiaj wywieszona flaga.
I czy ratownicy mogą być dopuszczeni do pracy. Od godziny 10 startuje dyżur kąpieliskowy, nadzorujemy pracę ratowników, informujemy o ewentualnych sytuacjach, które mogą mieć miejsce, bądź sami jesteśmy wzywani na jakąś akcję, gdzie trzeba dojechać, czy to medyczną, czy właśnie w wodzie, czy czasami wsparcie ratowników na stanowiskach. Już od 10 do 18 to jest dbanie o bezpieczeństwo, ale to jest to bycie w tej ciągłej gotowości i ciągły nadzór nad tym, co dzieje się w wodzie, zwłaszcza na plaży strzeżonej, bo do tego dążymy, żeby ludzie byli zawsze na plaży strzeżonej, żeby ludzie byli zawsze pod naszym nadzorem, jak najbliżej nas. Bywają dni spokojne, bywają tygodnie spokojne, czasami nawet i sezony, ale zawsze jest ten dzień, ten tydzień, kiedy ta robota jest cały czas na okrągło.
Schemat zgłaszania rozmów jest jeden. Podstawowy, opiera się we wszystkich ratownictwach na tym samym. Najważniejsze podać swój numer telefonu, z którego się dzwoni, żeby była pewność, że dyspozytor w razie przerwania rozmowy może oddzwonić. Trzeba przede wszystkim powiedzieć, skąd dzwonimy, podać miejscowość, bo telefony są przekierowane na terenie całego kraju, podać ilość osób poszkodowanych, co się wydarzyło i jakiej pomocy od nas oczekuje poszkodowany. Przy 480 akcjach mniej więcej co roku w naszym centrum, to tak 1/3 należy do mnie. Także sporo tego jest.
Początków ratownictwa wodnego z psami w Polsce należy szukać w pierwszej połowie lat 90. W roku 94 została zorganizowana pierwsza wystawa Nowofundlandów w Zaniemyślu. Praca wodna jest to punkt wyjściowy do kolejnych poziomów, do sportu czy do ratownictwa wodnego i to należy traktować jako początek tego ratownictwa w Polsce. Podczas pracy na kąpielisku najczęściej wykorzystujemy zdolności psa podczas holowania. Między innymi dzieci, które zostały zdmuchnięte przez wiatr. Są to też głównie akcje prewencyjne, są to akcje profilaktyczne.
Ratownictwo w moim wydaniu na pewno nie jest pracą. Ratownikiem się jest, a nie jest się w pracy, bo jak się coś dzieje, to jesteśmy po prostu pierwsi na linii działania. Robię to, co robię, ponieważ lubię. Jestem raczej z tych osób, które opróżni swój talerz, byle komuś pomóc, bo jest głodny. Nie nadaje się na kanapę. Muszę działać, muszę coś robić, no muszę pomagać innym. Po prostu taka jest.
Czuję takie wewnętrzne zobowiązanie, że akurat ta dziedzina ratownictwa jest dedykowana dla mnie i bardzo chciałbym wskazywać młodym pokoleniom ratowniczym, że jest to jedna z wielu opcji, jest to bardzo trudna droga, ale która daje bardzo dużo satysfakcji. Natomiast ja chcę zrobić wszystko, żeby pokazać, że zespoły wsparcia kynologicznego mogą funkcjonować w profesjonalnym ratownictwie wodnym.
Wiele osób może ukończyć kurs ratownika wodnego, ale żeby poczuć ratownictwo, żeby stać się ratownikiem wodnym nie tylko z tytułu umowy, to uważam, że właśnie trzeba gdzieś już zacząć od młodego, żeby faktycznie to poczuć, polubić i nabrać do tego tej takiej pasji i wdzięczności do każdego dyżuru tak naprawdę. Nie da się być mocniejszym niż morze, można co najwyżej z tym morzem współgrać, ale żeby współgrać, trzeba się go nauczyć, wiedzieć, jak działa fala, jak działa prąd i podchodzić do tego jak do lekcji. Dużo pokory, to jest srogi nauczyciel, ale zawsze dający dużo satysfakcji.